Cześć, witam Was nrgeek. Wczoraj, czyli 12 sierpnia, zostałem zaproszony na taki kameralny event realizowany przez MSI Polska w celu omówienia ewentualnej współpracy z firmą. Cześć, witam Was nrgeek, jest 5:34 rano. Wyruszam w podróż do Wrocławia na event realizowany przez MSI Polska, czy tam MSI, jak kto woli. No i mam nadzieję, że moja srebrna strzała w tej wyprawie do Śródziemia mnie nie zawiedzie. Ulicy mieszkają niewolnicy powiązani do niej niczym psy do smyczy, a wśród nich ja, niewolnik doskonały. Ale o tym jeszcze nie opowiadałem. Wczoraj wiele. O Boże, przecież zdarzyć to się może nie tylko w moim telewizorze. Gdy będę spał, oni przyjdą nocą i kolbami w drzwi załomocą nas. Niespodzianka, zobaczcie, kto tu przyszedł. Ogrzać się trochę w blasku mojej sławy.
Dokładnie, serdeczna tarcza, zawsze chciałem go poznać. Oglądam, polecam.
Piąteczka, żółwik.
Piąteczko tarcza, tak.
Teraz już wiecie.
Ja wiem.
Znamy się. Są tu też ze mną inni oczywiście, nie mogę o nich zapomnieć.
Yo, siemanko, ja jestem Dżingis, no. A to jest Lighter.
Dżingis i jego syn.
I to jest mój syn, i to jest mój syn. To nie jest syn Purposa, nie jest syn nikogo innego, to jest mój syn. Sam go wyprodukowałem w ogóle, spójrzcie, jakie podobieństwo.
Teraz już wiecie. No i mamy jeszcze tutaj dwóch, z Włocławka i z Warszawy, chłopaków. Twoje ksywy to nie zapomnę nigdy. I Hadesiak. Siemanko. No słuchajcie, zaraz będziemy wchodzić do...
Seto już jest może? Jeszcze Setuś będzie.
A, jeszcze
Jeszcze będzie Setuś. Kamil.
Setokami, no.
Kamil nie zawodzą.
Także czekamy jeszcze na Seto i będziemy wchodzić do środka. Może jaką płytę się uda wynieść. Duży masz plecak? Mamy dwa plecaki, ze trzy monitory wyniesiemy, nie?
Duży. Dokładnie. Ja przemycę.
No. No i to było w takim dosyć kameralnym gronie. Zwiedzaliśmy tam tą siedzibę MSI, byliśmy zobaczyć, jak wygląda serwis MSI. Niestety tam nie mogliśmy filmować. Następnie wróciliśmy z powrotem do takiego gaming roomu. Oni mają taki fajny gaming room, mają tam HTC Vive'a, mają komputery, mogą sobie grać po sieci. Fajna sprawa, super fotele, również obrandowane MSI-em, logiem MSI, bardzo fajnie. Mieliśmy taką krótką prezentację na temat produktów z aktualnej oferty. Następnie Rojo przeprowadził bardzo fajny wykład na temat współpracy youtuberów z markami. Cały ten wykład jest na Facebooku, możecie go sobie posłuchać. No i potem, słuchajcie, poszliśmy na taką, to się nazywa tunel aerodynamiczny.
No dużo.
Mieścicie się?
Siema, siema.
Nie, to mi się sikać chce wtedy strasznie.
Jedziemy teraz na polatać. Samochód pełen fejmu. Zobaczcie. A, jeszcze tutaj zasłoniłem.
Mogli być to byśmy zrobili ten.
No, samochód pełen fejmu. Jedziemy. No siemano, ponownie jesteśmy w firmie Speedfly, gdzie jest tak zwany tunel aerodynamiczny. Prawdopodobnie będziemy próbować się na tym jakoś nie zabić. Zobaczymy. Całą ekipą. Czekamy na wejście, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, ale mi słońce świeci w gały. Niestety, wyglądam, jak ktoś powiedział, jak Tatar albo jak jakiś Chińczyk. Natomiast czekamy, czekamy, żeby wejść. No i zobaczymy, jak to będzie. Weszliśmy w kombinezony, wyglądamy jak po prostu masakra. Zabójczy wygląd. Zobaczcie, Rojowi buty ktoś wiąże.
Nie, nie rób.
Zobaczcie, jaka ekipa pilotów.
Dokładnie tak.
Jak ustawisz, to musisz trzymać, nie?
Idziemy teraz fruwać. Muszę przyznać, że mój kombinezon jest trochę za ciasny.
Mam nadzieję, że tak, bo to... Nie wyglądamy, wiesz, jak ludzie przebrani.
Swag.
No taki klimat postapo się zrobił teraz.
O, tutaj trochę chłodniej, tak, trochę tak.
Tak?
<laughs> Na taśmę.
Osoba z mojej grupy, później pierwsza osoba z grupy Sebastiana i tak na zmianę.
Chodź tu, Rojo, jest chłodniej.
No, ja jestem Sebastian. Ja dostałem bardzo fajny hełm.
To jest Maciek.
Nie wiem, o co z nim chodzi, ale mi się podoba.
Z rogami.
To są czułki zerga.
Słuchajcie, chodźcie sobie już weźmiecie zatyczki.
Nie pytajcie. Jesteśmy już ubrani, zaraz nas wystrzelą w przestrzeń kosmiczną. Wszyscy gotowi, jak widzicie. Z drugiej strony może być wesoło.
Co tam masz?
Połknąłeś?
Tak,
Ja, kurde, są wtyczki do uszu, kurde.
Wtyczki do uszu.
A, i możecie sobie wziąć do domu, jakby były takie pytania, nie? Bo znaczy dzieci pytają.
Nie,
Nie zjadać.
Znaczy, no może żona by chciała spróbować, nie?
Też mam dzieci, ja chętnie wezmę.
Płacicie tyle, że spokojnie kupimy następne opakowanie.
Już teraz?
Dzięki.
Wszyscy macie?
Tak jest.
Mam moje cuksy.
Chyba ty masz tu kask, czy nie?
Tam są kaski, bo Pikachu naparza.
Roy już jedną połknął. Zatyczkę. Dobre, nie?
Nie masz tu.
<laughs> Ekstra.
Bardzo fajne uczucie, polecam, jeżeli ktoś gdzieś tam w pobliżu jest, polecam sprawdzić, naprawdę fajna, fajna zabawa, fajne doświadczenie. Zwłaszcza, że tam instruktor tam cały czas właściwie, jak widzieliście nas, o ile widzieliście zdjęcia, cały czas nas trzymał, żebyśmy tam nie odlecieli za daleko. Bardzo fajna, bardzo fajna opcja. Pierwszy raz coś takiego doświadczyłem i muszę przyznać, że było to naprawdę fajne doświadczenie. No i potem oczywiście ponownie wróciliśmy do siedziby MSI, poszliśmy na jakiś obiad, potem jeszcze pograliśmy parę rundek w CSGO. Ja sobie stestowałem HTC Vive'a, no i tam też porozmawiałem trochę właśnie z przedstawicielem MSI na temat ewentualnej współpracy. Muszę przyznać, że event był o tyle fajnie zorganizowany, że nie wiem, czy to w zamierzeniach miało być spotkanie biznesowe, przynajmniej było bardzo na luzie. Firma podeszła do tego, żeby nie robić jakiegoś sztywnego spotkania, gdzie siedzą wszyscy w garniakach i słuchamy jakiejś prezentacji, ale podeszli do tego, że faktycznie każdy z nas jest w jakiś sposób graczem i było bardzo luźno, była bardzo fajna, taka intymna, można powiedzieć, wręcz atmosfera, zwłaszcza że tych osób nie było dużo, więc wszyscy mogliśmy jakoś łatwo się zintegrować w grupie. No i teraz zapewne wielu z Was jest ciekawi jak Rojo. W filmach, w zdjęciach na moim Facebooku zauważyłem, o, znowu teraz moja kamera traci ostrość. Znowu zauważyłem, że mówiliście, że dlaczego się tam w ogóle z Rojem zadajesz i tak, dlaczego tam się w ogóle z Rojem zadajesz, bo on taki tak. Słuchajcie, Rojo okazał się fantastycznym gościem i tak naprawdę ocenianie go przez pryzmat filmów, które nagrywa, to jest naprawdę zupełnie co innego. Spotkać się z nim nawet na jakimś evencie, nie wiem, na WGW, to też jest coś innego. On jest otoczony masą, masą ludzi, każdy od niego coś chce, każdy chce przebić piątkę, każdy chce zrobić fotkę. Natomiast spotkanie go w takim, powiedzmy, bardziej naturalnym środowisku, kiedy on jest po prostu sobą, jest osobą, która jest na co dzień i okazał się naprawdę fantastycznym gościem, muszę przyznać. Od razu z Rojem złapaliśmy wspólny język. Oczywiście głównie chodziło o gry, bo ponieważ my jesteśmy zbliżeni wiekiem, ja jestem troszkę starszy, ale od razu, wiecie, to jest tak, że od razu załapaliśmy pewną nić porozumienia na temat właśnie takich starych gier, w które graliśmy za dzieciaka i to było fajne. Rojo też jest dosyć takim naturalnym, że tak powiem, śmieszkiem. I to też czuć, tak? To też czuć, że on po prostu nie jest jakimś, wiecie, ile on tam ma, 1 200 000, ileś tam subskrypcji, w ogóle tego nie czujesz. On nie zachowuje się tak, jest normalny facet, tak? Normalny facet. Bardzo miło było mnie w ogóle, mi było bardzo miło, że Rojo się okazało, że mnie zna, że też chciał mnie bardzo poznać. W końcu nam się udało, podobno mieliśmy się spotkać na WGW, ale na WGW to było tyle ludzi, że nam się niestety nie udało. No i też to było trochę tak, że z Rojem żeśmy oczywiście, jak żeśmy się dwaj dobrali, no to cały czas, wiecie, jakieś tam śmichy, chichy, śmieszki. <laughs> Będąc w Burger Kingu podpuściłem go, żebyśmy kupili po dwa takie duże hamburgery, jeszcze takie kulki i fryty. <laughs> I Rojo opędzlował te dwa hamburgery i te kulki. Ja zjadłem jednego, mówię, no nie, drugiego hamburgera wziąłem sobie na wynos. <laughs> A Rojo myślał, że zjemy te dwa hamburgery, dawaj tutaj, raz, raz. <laughs> I ja mówię, no nie wiem, gdzie to się w nim zmieściło.
Natomiast jeszcze wspomnę o tym lataniu w tej rurze. Też fajna, fajna imprezka, tak jak mówię, no bardzo fajne doświadczenie. <laughs> Oczywiście z Rojem żeśmy wzięli za małe kombinezony i żeśmy na siebie założyli. To żeśmy wyglądali po prostu jak z jakiegoś <laughs> pornosa sadomaso, bo to było takie obcisłe. Mnie to w ogóle tak to, słuchajcie, miałem tak ten obcisły kombinezon, że aż musiałem się garbić, bo aż mnie tutaj to cisnęło. <laughs> Żeśmy mówią, że to nam dadzą większe te kombinezony, no to żeśmy wrócili, potem żeśmy z Rojem kombinowali, jak to z siebie zdjąć, bo jak już to założyło się, bo to było tak, że to się zakładało przez nogi i <laughs> ekspres był tak gdzieś tutaj do klaty, nie? No więc to trzeba było rozpiąć i zdjąć tutaj. No nie dało się, musieliśmy nawzajem sobie to zdejmować w ogóle. <laughs> Było naprawdę mega, mega fajnie i mega, mega śmiesznie. I muszę przyznać, że tak jak mówię, Rojo okazał się naprawdę fantastycznym gościem. Bardzo takim otwartym, przyjaznym, sympatycznym, z którym mogłem sobie swobodnie porozmawiać. W ogóle nie wiecie, to jest trochę też tak, że ja nie mam jakiegoś takiego lęku czy obaw, jeżeli rozmawiam z jakimś tam wielkim youtuberem. No ja nie traktuję tego jak ty. Dla mnie to jest gość, tak? Czy ma milion, czy 10 miliardów subskrypcji, dla mnie to jest gość, z którym mogę sobie swobodnie porozmawiać i to było fajne, to było naprawdę fajne, bardzo sympatyczny gość i wielkie, serdeczne pozdrowienia. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy, może na jakimś paintballu, nawet żeśmy już tam jakieś plany snuli odnośnie może jakiegoś wspólnego materiału, zobaczymy. Tak czy tak, Rojo, super gość. Oczywiście cała reszta ekipy, których znałem powiedzmy troszkę z YouTube'a, ale tak no nie znałem osobiście, tak, Seto i Sou Shibo. Pozostałych niestety youtuberów nie znałem, bo no jak wiecie, no ja tak średnio z tym YouTube'em. Też okazali się naprawdę świetnymi, świetnymi ludźmi, bardzo takimi otwartymi. I właśnie to jest fajne, że spotykamy się na evencie, na którym jest bardzo mała grupa ludzi, możemy się usiąść i się tak bardziej zintegrować, tak? Tak można powiedzieć, że zakolegować w pewien sposób. I wpływa to na to, że to jest ta intymna atmosfera i no, mamy czas i mamy szansę normalnie ze sobą porozmawiać, tak? I to jest naprawdę fantastyczna sprawa. MSI według mnie bardzo fajnie to podeszło do tej sprawy i sama ta, właściwie jeszcze tu wspomnę, że Rojo jest ambasadorem marki MSI. Prawdopodobnie też będę z niej współpracował, zobaczymy, to dopiero będę ogarniał, jak wrócę z urlopu. Niemniej impreza bardzo, bardzo udana, bardzo fajnie się wybawiłem. I myślę, że wszyscy byli w pewien sposób zadowoleni. Nawet nie z tego, że mogliśmy porozmawiać o tej współpracy, ale myślę, że najważniejszą rzeczą były te kontakty ze sobą, z innymi ludźmi, z innymi youtuberami, często ludzi, których widzisz tylko na ekranie monitora. No tutaj możesz się po prostu z nimi spotkać twarzą w twarz, zobaczyć, jak ktoś się zachowuje w naturalnym środowisku i to jest właśnie fantastyczne i wiele osób, wierzcie mi, zyskuje wiele przy bliższym poznaniu, gdy okazują się naprawdę super ekstra, to są naprawdę fajni goście, z którymi można pogadać i ta cała taka otoczka, taka fasada, za którą często dany youtuber się kryje na swoim koncie, nagle upada i okazuje się, że często ci ludzie są o wiele zupełnie inni niż w rzeczywistości, ale oczywiście zazwyczaj na plus. I ja muszę przyznać, że ludzie, z którymi się spotkałem, bardzo fajnie mi się rozmawiało, bardzo fajnie było ich poznać i mam nadzieję, że te znajomości przetrwają dalej, że będą one jakoś w pewien sposób dalej kultywowane i fajnie, no ja ogólnie się cieszę. No niestety na takich imprezach jak na przykład WGW, Pyrkon, mamy bardzo, ja mam na przykład bardzo takie wąskie możliwości z kimś pogadać, bo to wiadomo, a to jest głośno, a tu już ktoś tam podchodzi, a ktoś to gdzieś się śpieszy, a ktoś ma jakiś panel. Także to jest też ciężko z tymi ludźmi się tak naprawdę zintegrować, a tutaj na spokojnie wszystko elegancko zorganizowane, także było naprawdę bardzo fajnie. Dziękuję firmie MSI za zaproszenie, naprawdę czuję się zaszczycony, że mój tak niewielki kanalik został dostrzeżony w tym całym morzu innych youtuberów. Również dziękuję firmie Speedfly za fantastyczne doświadczenie w lataniu na tej rurze. Kiedy będę we Wrocławiu, na pewno sobie jeszcze pójdę na to, zwłaszcza że no jest to takie naprawdę doświadczenie, jakiego no ciężko porównać z czymkolwiek, tak? Jeżeli sami tego nie doświadczyliście, to nie wyjaśni się wam tego w słowach, tak? No niemniej, bardzo fajny, bardzo fajny event, cieszę się, że pojechałem. Na początku, jak mówiłem, trochę tak nie za bardzo chciałem, bo daleko, ale w końcu pojechałem i naprawdę jestem mega zadowolony, było naprawdę świetnie. I z takich eventów powiem Wam szczerze, że to był chyba jeden z najlepszych eventów, na jakim byłem, ale przede wszystkim dlatego, że była ta intymność, w której mogliśmy sobie swobodnie o różnych rzeczach porozmawiać i po prostu być sobą. Także naprawdę bardzo, bardzo fajny event. Jeszcze raz dziękuję firmie MSI za zaproszenie mnie na to spotkanie, bo było naprawdę, naprawdę super. No, to tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.